Bilety na ten mecz wyprzedały się w okamgnieniu. Chyba wszyscy. Witamy Państwa serdecznie z Turynu. Zapraszamy na wspólny wieczór na Allianz Stadium. Kto dziś zwycięży? No, zobaczymy, ale jedno wiem na pewno. Czas zapinać pasy i cieszyć się meczem. Kłaniają się Tomasz Smokowski. Wychodzi na pozycję. Aj, gdyby nie on, piłka prawdopodobnie wylądowałaby w siatce. Światowej klasy interwencja. Okazja, jak marzenie! Gol! A więc nie musieliśmy zbyt długo czekać na pierwszą bramkę.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Juve rozpocznie od środka. Nie mają teraz innego wyjścia, jak wyrównać. Może coś być z tego podania. I to tyle z tej akcji. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Gonzalez. Doskonała piłka za obronę. Czy to wykorzysta? Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Teraz Declan Rice. Okazja teraz! Skuteczna interwencja. Piłka wybita. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Ma rywala na karku. Juventus stracił piłkę. Manuel Locatelli. Koopmeiners. Khéphren Thuram. Juve szuka sytuacji do ataku. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Uwaga, piłka za plecy obrońców. I na razie zagrożenie wrzutką odroczone. Yildiz. No i po ataku, dobra interwencja.
Czy wykorzysta to doskonałe podanie? Tak jest, proszę Państwa, drugi gol, a więc wygrywają.
Zasłużenie, trzeba powiedzieć, od samego początku dążyli do tej wygranej, nie kalkulowali nadmiernie i udało się. Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.